Oh man. siedemset tysięcy expo. O lu, ho, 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 gościu. Siemaneczko, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w dwudziestym odcinku hashtag Margonem. I na wstępie chciałbym was przeprosić za to, że nie ma odcinka hashtag dziewiętnaście, no i on się nie pojawi. Pojawi się z dwóch względów. Pierwszym względem jest to, że wczoraj po prostu całkowicie nie miałem czasu. I to był dzień taki kryzysowy w tym miesiącu. Mówiłem wam już wiele razy, że tam mam mało czasu i tak dalej, i że nie wyrabiam ze wszystkim. Natomiast to, co się działo wczoraj, to po prostu była masakra. Wczoraj nie miałem czasu na nic. Zupełnie na nic i to się złożyło na to szkoła i rzeczy też poza szkołą. I nie dałem rady nagrać filmika. To was bardzo przepraszam. I chciałbym was za to przeprosić. I dlatego was za to przepraszam. I mam nadzieję, że się jakoś tam bardzo nie obraziliście na to, że nie było wczoraj odcinka. No cóż, będzie w serii hashtag Margonem zamiast trzydziestu jeden odcinków trzydzieści odcinków. Nie, będzie odcinek trzydziesty pierwszy, ale nie będzie dziewiętnastego, czyli będzie trzydzieści jeden numerków, ale nie będzie trzydzieści jeden odcinków. To jest skomplikowane, ale jakoś da się do tego dojść. Dobrze, sprawdźmy, jakie mam strzały. To mam jakieś błyskawice. A, chciałem je spróbować. Chciałem w ogóle spróbować inny łuk od, od błyskawic. Aha, właśnie, chciałem zrobić łuk od błyskawic albo od ognia i dlatego... Dobra, już wiem, wiem co chciałem zrobić wcześniej. A mianowicie, w dzisiejszym odcinku chciałem sprawdzić, jak... Nie wiem, czy to słychać, jak coś tam u mnie piłują. Znaczy nie piłują, tylko szlifują. Chciałem sprawdzić, jak działa ten event. Ten event, który teraz wprowadzili, ten weekendowy, majówkowy. Nie, nie, weekend majowy. Nie, po prostu event weekendowy majowy. W którym to jest więcej expa. Jestem bardzo ciekaw, jak to będzie działało, jak mi się będzie expiło i jak szybko będę mógł dobijać. Okej, odlagowało mnie jakoś, ale tutaj miałem laga chyba z dziesięć, no z pięć minut i e, myślałem, gdzie sobie pójść. I tak myślałem machopetki, ale te machopetki są troszkę dla mnie denerwujące, bo zbyt często tam padam i to jest mało efektowne expienie tam. Nie, efektowne, efektywne, mało efektywne. Efektowne to może, no może trochę są bardziej efektowne, bo mają większe levele, ale Maddoki. Jeden z ich plusów jest to, że heroiki ludzie z elity drugiej wrzucają na podłogę, nie na podłogę, tylko na mapkę i można je zebrać. Można je zebrać za darmo i to jest spoko. To jest spoko. Dobra, muszę sobie przypomnieć, jak tutaj się w ogóle szło tym systemem, tym systemem, tym systemem, tym systemem, tym systemem przejścia. To nie ma systemu przejścia. Tym systemem korytarzy. Czy tutaj się nie wchodziło czasami? Chyba nie, chyba nie. Chociaż, chociaż, nie, tutaj, tutaj się schodziło. Nadal nie pamiętam. No w sumie raz tutaj dopiero szedłem, więc to jest mój drugi raz tutaj. Tak, to już mój drugi raz tutaj, gdy idę. Tutaj na dół jeszcze. I dopiero potem, o, o tutaj, tą drabinką. Czy źle robię? Chyba dobrze. Nie, źle. Źle zrobiłem. Oj, jak źle, bardzo źle. O, patrzcie, Uni, dwieście siedemdziesiąt k. Spoko. Ta wyprawa się na pewno opłaci. Na pewno nawet jak nic nie będzie znowu leżało.
Aha, i tutaj jest takie ukryte przejście. No i ideolo, tak to się powinno było zrobić, tak to powinno być zrobione. Tutaj ubijemy jeszcze kilka tych śmiesznych śmieszków. Jest dwa razy więcej expa, tak? Czyli powinien ten, ja zanim dojdę do tego Mad Doga, powinien dobić level. Oczywiście, jeżeli nie będę miał miliarda pingu, tak jak teraz przed tym momentem miałem. Rozwiązując jeszcze wszelkie wątpliwości, wobec tego, że tam, nie wiem, tam niektórzy, nie, no w sumie nie wiem, czy ktoś miał jakieś, nie, chyba nikt nie miał wątów odnośnie ostatniego odcinka. Jeśli jakichś hejtów takich wzburzonych i tak dalej, to, to, to nie. I dziękuję za to, że wszyscy tak dobrze odebrali ten odcinek. On nie miał na celu nikogo obrazić, tylko był to odcinek o hejcie. O hejcie. Hashtag Gimper, hashtag Ator, wybijanie się na sławnych youtuberach i ich dramach. <gasps> czterysta tysięcy monet, kurczę, no to, to ekspowisko jest świetne, bajecznie się tu ekspiło. Szkoda, że mam tak mało miejsc w torbach, gdybym miał więcej, to kurde, przecież w jednym takim wyjściu miałbym pięćdziesiąt M, to by było masakra, ale... No niestety, aż, aż, aż tak się nie powodzi. czterdzieści dwa, czterdzieści, tu, tutaj mam trochę mniej slota, ale i tak tam ta torba jest cała pełna, przydałoby się ulepszyć depozyt. Miałem nie zabić tych pojedynczych, to po prostu iść na tego Mad Doga i zebrać te głupie heroiki, które leżą. A właśnie, właśnie, powoli zbiera mi się punkty na, na losowanie z do gry. Na losowanie łusek z do gry, ale to będzie, myślę, że już w przyszłym tygodniu. Na pewno przy tym weekend. Nie, jeszcze nie wiem, jak będzie jutrzejszy filmik. Myślę, że film, filmik będzie na pewno. W sobotę i niedzielę będzie, ale kiedy go nagram, nie mam bladego pojęcia. Naprawdę, nie mam pojęcia, kiedy ja zdążę nagrać te dwa filmy. Ale to myślę, że to już jest ostatni taki weekend, w którym naprawdę jestem bardzo zajęty, a potem to już będzie bardziej lajcik i dużo więcej czasu do wszystkiego. Także myślę, że przyszły tydzień powoli będzie się już roz-, będzie, będę mieć już coraz więcej czasu, a potem to już będzie taka, taka eskalacja tego mojej ilości czasu, ale potem znowu będzie chyba w czerwcu, chociaż chyba nie, a, a może nie będzie, niekoniecznie, może nie będzie przerwy. Może nie będzie w czerwcu przerwy, także zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. Uuu, unik czterysta, oj, na tropa. Ogarnijmy, co to. dziewięćset siedem. Przywraca, na co, na który to jest? Na dwusetny. Mm, przywraca dwieście mana, S A. Unik, wszystkie cechy, absorpcję dużo większe ma tamto. Nie, nie. Ale pancerz więcej. Dobra, biorę to, co już mam. Ale to jest czterysta tysięcy. Ładnie posypał tych unika. Ile? Trzeci unikat w ciągu pięciu minut odcinka, także o, no super, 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 cieszę się bardzo. Bardzo się cieszę. Dobra, wiem, że sporo widzów mi ostatnio przybywa nowych. E, sporo nowych widzów, także witam was wszystkich tych, którzy oglądają pierwszy raz mój odcinek. Zapraszam na mój kanał, no i tyle, no i zaprosiłem.
Także dzięki za to, że jesteście, że jest was coraz więcej, że rośniemy w siłę, że za niedługo być może stukniemy trzy tysiące subskrypcji. Będzie też może jakiś evencik z tej okazji, taki mini, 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 mini w moim stylu, ale to wszystko będzie też zależało od mojego internetu i, i tak dalej, bo bez internetu live streamów nie dam rady prowadzić, co możli-, mogliście zauważyć już podczas jednego odcinka, który był realizowany w formie live streamu. I czy ten odcinek nie był gdzieś tydzień temu wypuszczony? Możliwe, że był około tydzień, nie, ponad tydzień temu. Nie, około tygodnia temu, dzisiaj jest przecież piąteczek. Piąteczek, początek, weekendu początek. Ale ten weekend dla mnie bardziej taki będzie aktywny. Nie wiem, czy niestety, no spoko, nawet, że taki aktywniejszy i niż takie obijanie się bardzo, także zobaczymy, jak to będzie, zobaczymy, już tyle tak mówię o tym, kurde, że tak, kurde, nie wiadomo, co to będzie, nie wiadomo, co to będzie ten weekend, to to będzie, nie, to no dokładnie, nie? No. Dobra. Lecimy jeszcze tutaj, tutaj do tej, tej dziury, tutaj lecimy, sala wyjściowa, tu wszyscy ubijemy i dziesięć M powinno zostać. Ile mam z takiej podwójnej grupy? sto osiemdziesiąt tysięcy. Chwila, a czy ten event na pewno już działa? Wait, wait, wait. Wait, wait, wait. Ja, ja muszę... Nie mail, nie mail, nie mail. O, uff, prawie włączam maila. Mini event. Jak to działa? Jak to działa ten event? Uuu. Uuu. Jak to jest być głupi? Odcinek pierwszy, GrajekTV. Użytkownik ten poszedł expić, myśląc, że jest sto procent więcej expa, podczas gdy trzeba użyć błogosławieństwa, które dodaje sto procent expa, żeby móc expić. To było piękne. To było piękne po prostu. Jestem geniuszem, naprawdę. Ja to ogarnąłem dopiero w momencie, gdy ubiłem podwójną grupę i zobaczyłem, że z niej mam troszeczkę mało expa, jak na podwójną grupę. Ogarnąłem to dopiero w momencie, gdy dostałem tak mało expa za podwójną grupę, po dziesięciu minutach expienia, że ja nie mam jednak sto procent więcej expa. Ja dopiero zauważyłem potem, że ja nie zyskuję więcej doświadczenia tyle, ile powinienem zyskiwać, tylko zyskuję normalną ilość. Ale to było słabe. Ale to było słabe i teraz trzeba tam wracać. No kurde, po prostu, no nie. Już byłem prawie przy wejściu. No ajajaj, ale to... Chwila, to jakbym miał już teraz do levela, skoro dobiłem około trzy cztery miliony, to zostałoby mi do levela już tylko trzy cztery miliony właśnie, no ajajaj, no. No i teraz jednego takiego pięćdziesiąt siedem tysięcy. pięćdziesiąt siedem tysięcy plus pięćdziesiąt siedem tysięcy, tak. Czyli sto tysięcy z jednego, a tam miałem z dwóch sto czterdzieści. Ja, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Ale jestem głupi, o lol. O lol, ale jestem głupi. Jak but.
Jakie to było głupie. No kurde, no. No nie. No teraz się jeszcze tutaj w ogóle powaliłem z tymi korytarzami, jak tu się wchodzi, bo w ogóle pomieszałem to wszystko. A idź, idź ty w ogóle, idź ty w ogóle, idź w ogóle nie nagraj tutaj filmika. Hashtag dziewiętnaście, żenada z ciebie jest. Żal mi cię kropka p l. Żal mi ciebie kropka p l, grajek, halo, elo. Elo, raz, dwa, trzy, yo, dwa tysiące szesnaście. Na bicie bardzo dobrym beat, yo, przekaz sto procent dwa tysiące piętnaście, bo był dwa tysiące czternaście, a jest dwa tysiące szesnaście, za rok dwa tysiące siedemnaście, elo. Tak, dokładnie. O, co to było w ogóle? Jak ja nie zauważyłem tego, że mi nie dopływa więcej expa. Teraz dopiero czuję exp, teraz czuję przypływ energii, mocy i w ogóle. O. Ostatnio, ostatnio troszeczkę zaniedbałem czytanie komentarzy. Zauważyłem to, że dzisiaj też nie czytam komentarzy. Teraz to zauważyłem, że nie przeczytałem komentarzy i dzisiaj nie będę już ich czytać. Tak więc szykuje się odcineczek z grubszego czytania waszych komentarzy. Takiego grubego czytania komentarzy, takich fajnych, których można poruszyć temat na odcinku. Ja tak jak już mówiłem, już jest tam jakiś temat do odcinka odnośnie eventu z okazji ileś tam subskrypcji kolejnych, także już taki jeden temat dostałem od jednego z użytkowników, a nie będę mówił od którego z użytkowników, bo byście wiedzieli, jakie pytanie chcę odpowiedzieć podczas eventu, gdy będę miał tam jakieś tam okrągłą liczbę subskrybentów, a nie chcę teraz tego wam spoilerować, żebyście po prostu nie wiedzieli z góry i nie byli zaskoczeni, a chciałbym, żebyście byli zaskoczeni, dlatego tak chciałbym to zrobić. Właśnie tak, dokładnie, o to chodzi. Dobra. Czas przejść przez tą głupie przejście jeszcze raz. Ach, ale już, ej nie, chwilę teraz dużo szybciej przyszedłem, tak mi się wydaje, że przeszedłem dużo szybciej. To już mam wprawę, ja już teraz wiem, jak tutaj trafiać tym, tym jaskiniom i w ogóle wszystko tutaj idealnie. Ja tutaj nigdy nie, na tych mapkach nie ekspiłem, ekspiłem tylko na pierwszej mapie Mad Doków. Na, na tej i na kolejnych tam mi się nie chciało wchodzić, bo one były pojedyncze i to było irytujące. Ale Mad Doki, jeden z fajniejszych ekspowisk w całym Margonem, naprawdę. Jeden z najlepszych. Jeśli nie najlepszy, to może nie najlepszy, bo jakoś tam bardzo z nim nie zżyłem, ale myślę R M, R M to po prostu, o, co to jest za ekspowisko, ja tam uwielbiamy ekspić. To jest masakra, tam jest tak blisko dojść, tam nie trzeba w ogóle nigdzie chodzić. Nie mo-, nie możesz się zdedać, gdy tak chcesz się tam tepnąć albo coś takiego. To jest piękne ekspowisko, naprawdę. Poświęćmy chwilę, zastanowić się, jak piękny jest R M. Dziękuję za tą chwilę ciszy, to było wspaniałe uczucie. R M to po prostu genialne ekspowisko. Patrzcie, z pojedynczego siedemdziesiąt k plus siedemdziesiąt k, sto czterdzieści k z pojedynczego. Chcę podwójny, zobaczyć ile dostanę z podwójnej grupki.
Oh man. Oh man, oh man. Sprawdźmy to. osiem... O, trzysta sześćdziesiąt tysięcy. O, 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 ho, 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 ho. Tylko szkoda, że nie ma potrójnych grup. To jest wada. To o, jeżeli szukać wad tego ekspowiska, to to jest jedna z ważniejszych wad, którą trzeba niewątpliwie poruszyć. Dlatego poruszam. Po prostu podwójne grupy są tylko. Nie ma potrójnych, chyba nie ma potrójnej. Chociaż nie, może jest gdzieś potrójna. A myślę, że już dałbym radę pokonać taką potrójną. No, tutaj idzie easy. Tutaj idą S. O, patrz, i jeszcze ten exp leci tak szybko. Już miałbym level, gdybym miał od początku błogo, miałbym już level pewnie. A raczej miałbym level. Ale niestety myślenie mnie by zabolało, niestety. Och, nie pomyślałem. No, to, to mi się czasami zdarzy, zdarzy się czasami, już nie pomyślę. I zanim coś zrobię, no nie ukrywajmy, no zdarzą się takie przypadki. Ale w ogóle taki odcinek, w którym mam odpał, także chyba energia wraca powoli, chociaż jest piątek, energia jeszcze nie powinna wracać. Energia powinna wrócić tak w sobotę, to powinno być wtedy tak odpałowo mega. Ale z tego, że w niedzielę mam ważną rzecz, ważną rzecz dla mojego żywota, to, to, to po prostu w niedzielę nie będzie... Wróć. W niedzielę będzie energia, ale nak- nakierowana w innym celu. Jeżeli chcecie, to mogę opowiedzieć, co będę robić w niedzielę. To mogę wam powiedzieć, co będę robić w niedzielę. Mam iść do Grota Błotnej Magii? Wait. Znowu gdzieś źle przeszedłem. Bo Grota Błotnej Magii, chociaż nie, chociaż nie, Grota Błotnych Magii, to jest chyba tutaj ta dwójka. W ogóle znowu nieprzygotowany do odcinka, żenada z takiego youtubera, co to w ogóle jest, jak on w ogóle chce nagrać filmiki na YouTube, jak on w ogóle nie zna, nie zna tych lokalizacji. Ale tu leci exp, to jest piękny z tym, to jest piękny, tu zaraz będę miał level. Och, fantastyczny exp, fantastyczny z tym błogiem, tylko przez to, że mam to błogo, które nie daje nic więcej, to troszeczkę tracę życia. Ale mam tak te potki, także potiony są, easy peasy. Jest nasza dwójka. Czy tylko przy niej stoją jednak jakieś itemki, czy nie ma znowu itemków? Bo jak nie ma... Znowu nic nie powrzucali mi. No nie, no nie, no nie, ale trudno. Wiem, gdzie pójdziemy sobie do expić level. Ostatecznie, roz, ostatecznie rozwiążę kwestię dobicia levela i zrobię to w mapie wyżej i tam w lewo i do góry. Tam, gdzie przez przypadek przeszedłem w ostatnim odcinku, nie w ostatnim, tylko przed, przedostatnim, tam gdzie tam przeszedłem i przeszedł, przeszedłem tam i szukałem wejścia, ale to nie było na tamtej mapie, przeszedłem całą mapę, expiłem sporo levela i Takie życie ulicy. Takie życie ulicy, takie prawo ulicy. Dobra, dwa miliony osiemset expa. Ja czuję, że są dwie minutki. I będzie dwieście dwudziesty siódmy poziom doświadczenia na postaci doktor Z. Właśnie a propos zmiany niku, teraz sobie tak pomyślałem, że przydałoby się w końcu zmienić. Przecież mam wolnego gra... A, już Grajek jest zajęty, ja zająłem nick Grajek. I brakuje tylko, żeby zmienić po prostu nick na tej... O, potrójna grupa, a mówiłem, że nie ma potrójnych. Ale się nie znam, ale się nie znam, ale jestem lamus. Jestem lamusem. Ile będę miał z tego expa? Będę miał z tego w cholerę expa. Sprawdźmy to. trzysta... Oh, man! siedemset tysięcy expa! O, lu, ho, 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 gościu. Gościu, przecież to jest kolej... O, to jest kolejna potrójna. Co tu się wyprawia? Tutaj będzie jeszcze więcej, bo są większe levele. O, luju, luju. O, ho, ho. O, ho, ho. Czu, nie, to jest, tu jest trochę mniej. Ale level dobiłem. Na dwóch grupach. Jakie to było dobre. O! Dzięki wam za oglądanie tego odcinka. Podsumowaliśmy go fantastycznym przyrostem expa. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. Przepraszam jeszcze raz za to, że nie było hashtag dziewiętnaście i zapraszam was już jutro na odcineczek. Trzymajcie się. Na razie i hej!